Już 10 września w niedzielę o godzinie 10 będziemy mieli zaszczyt gościć u nas w zborze, a więc w Kościele Chrześcijan Baptystów na Oazie w Wiśle, znaną misjonarkę, znaną w kręgach chrześcijańskich, misjonarkę, która służy w Ugandzie już od 16 lat wraz z całą swoją rodziną, a więc Honoratę Wąsowską. Wielu z Was czytało jej książkę, wielu z Was śledzi jej poczynania, jej działania misyjne tam w Ugandzie i wielu z Was także włączyło się bezpośrednio w pomoc finansową, wsparcie nie tylko samej służby, ale także i tych, którzy są w wielkiej potrzebie tam w Ugandzie, a więc dzieci, młodych ludzi, rodziny. Również my jako zbór na pewnym etapie nawiązaliśmy bezpośredni kontakt, który mamy do dzisiaj, który owocuje również tą skuteczną służbą pomocy i wsparcia tych, którzy są w potrzebie tam w Ugandzie. I odkąd włączyliśmy się w tę służbę, moim i wielu osób pragnieniem było, aby któregoś dnia Honorata mogła odwiedzić nasz zbór, przyjechać i opowiedzieć w szczegółach o tych działaniach, które są tam prowadzone. My przecież modlimy się praktycznie co niedzielę, wspominamy, zachęcamy się do tego, aby wspierać dalej, modlić się i relacjonujemy to, co Honorata nam przesyła, dzielimy się tymi informacjami, więc tym bardziej cieszymy się, że będziemy mogli na żywo porozmawiać z Honoratą, posłuchać i dowiedzieć się więcej. Jest to wielkie wydarzenie, na które chciałbym zaprosić wszystkich wierzących, wszystkich chrześcijan, także przyjaciół zainteresowanych służbą w Ugandzie. Misja Afryka, Honorata Wąsowska, 10 września o godzinie 10 w niedzielę w Kościele Chrześcijan Baptystów w Wiśle, Wisła Oaza. Serdecznie, serdecznie zapraszam. Do zobaczenia i z Panem Bogiem.